Cześć.
Cześć.
Znowu się witać mam, no ja się w każdym odcinku witam.
No ale nie no, czy ty jesteś wychowany, kurde, czy w okularach chodzisz?
Ja po prostu jestem zmęczony.
Zawsze trzeba się witać. Uśmiechasz się i mówisz z uśmiechem: dzień dobry, drodzy widzowie.
Zmęczony. I dzień dobry, tak?
No, myśmy mieli małą przerwę, bo znowu coś mi się popsuło. Kurde, już nie mam zdrowia. Jakaś deprecha jakaś kuźwa totalna.
Bager, musimy kolejną laleczkę voodoo uszyć. Boogie, co masz cennego takiego, żebyśmy mogli uszyć?
Już kurwa nie mam nic. <laughs> Wszystko się już popsuło.
Klejnoty rodzinne. <laughs>
<laughs>
Klejnot wróci.
No nie, bo to jeszcze gorsze. Ten kibel, żeby się zapchał. <laughs>
O kurde, masakra.
To byś musiał wrzucić tą laleczkę do kibla.
O, masakra, ty jesteś
Ale bym musiał 3 uszyć chyba.
No, 3.
dziwny młody.
Bo ja zrobię ten. Idźcie pokazać tą kopalnię, że działa.
Panie nie działa, się działa, ale nie działa, bo nie ma wrzuconego tego, jak to się nazywa, koło, węgla.
To ja zrobię ten, tu diamond pipe.
Ja ogólnie posiedziałem ostatnio po ostatnim naszym nagrywaniu i udało mi się tą kopalnię jakoś taką większą zrobić, ale nie da się ją zrobić na maksymalny rozmiar.
Może są ograniczenia w tym paku.
Nie wiem, dlaczego tak się tak działo, dziwne.
Ej, to całkiem możliwe, że są ograniczenia w tym paku.
To powiedziałeś to 2 razy.
Wiecie, jak graliśmy, było wszystko ok.
Bo są ograniczenia w tym paku.
No.
No, ograniczenia.
No.
Albo my jesteśmy ograniczeni.
Bo ten pak jest ograniczony. Masakra. No więc to na razie jest wyłączone, bo nie mamy <laughs> skrzyni. A to, co było wydobywane, poszło się walić, że tak powiem. Ale tak się siak, głupi jakiś piasek i cobblestone nam niepotrzebne, ale już tutaj widzimy.
No i co najmniej z 3 diamenty, pewnie kostki diamentowe. Co to jeszcze mogło być cennego? Jakiś pierwiastek nowy.
O, tak poza tym to muszę się wam czymś pochwalić.
Odkryłeś jakiś nowy pierwiastek? Czytałem ostatnio o jakimś nowym pierwiastku, który został dodany do listy.
Nie, kuźwa, żaden pierwiastek.
Miałem nadzieję, że to twoja była sprawka.
Nie, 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 nie.
<laughs> Co znalazłeś? <laughs>
Nie, w ogóle coś kompletnie z innej beczki. Siedziałem sobie dzisiaj i grałem trochę w WOTA.
Ja miałem nadzieję, że na kiblu powiesz.
Ty Boguś, ale czemu ty nie postawiłeś tych wszystkich?
<laughs>
To wystarczy, że tylko jedno postawisz.
No dobra, to będzie jedno. Posuń się, bo ci krzywdę zrobię.
Czemu to idzie piasek? <laughs>
Myślałem, że zrobię 4 i będzie ładnie.
Okej.
Wy to kombinujecie?
No, wyciągnij to teraz stamtąd.
<laughs> No nie, ale masz ciebie, no ja pierdyle.
O Jezus Maria. Podłogę rozwalają nam w bazie.
Już naprawiam. Okej, no to dajcie mi skończyć. Czyli siedziałem sobie, grałem w WOTA i Antoś siedział tu dosłownie za moimi plecami. Siedział ze swoim tabletem.
Tak sobie siedzi, siedzi, a nagle włączył na YouTubie jakąś piosenkę.
No.
I zgadnijcie, co to było.
A, hymn sowiecki.
Boogie Buggy. <laughs>
Nothing Else Matter Metalliki.
A patrz.
Wow.
Ludzie, byłem taki uśmiechnięty. To jest dopiero dobre wychowanie dziecka, co?
Dumny. Aha.
Postarałeś się, majster.
Kurde, no byłem w niebo wzięty. Nothing Else Matters Metallica. Niesamowite. Nie spodziewałem się.
A, czyli dobrze go wyszkoliłem ostatnio.
Tak, ty go wyszkoliłeś.
<laughs>
Ostatnio to on One Direction słuchał.
O Boże. <laughs> Serio?
Tak?
No, włączył sobie One Direction. Mówi, że mu się podoba.
O!
Ja mówię, słuchaj, to ja ci ten włączę coś ciekawszego. I wtedy mu włączyłem Metallicę. Dzisiaj sobie sam już włączał.
To czekaj, potrzebujemy tego, jak to się nazywa, tego ksiądz, żeby odprawił, jak się to się zwie?
Egzorcyzmy.
Egzorcyzmy, no.
No właśnie. <laughs> No i żeby wyleczył biednego Antosia.
No nie, no już zrobiłem swoje.
O.
I dzisiaj słuchał Metalliki.
Nice.
No, też tak sądzę. Też tak.
Okej, to czekaj. Czekajcie, co ty, Boogie, robisz? A co Bager robi? Ja już nie wiem, no.
Ja teraz tutaj się do góry wdrapałem i będę starał te wszystkie, kuźwa, ory raz przetapiać. Mam nadzieję, że nie spierdolę.
Aha.
Śmieci.
A ja sobie biegam tak po mapie i zerkam, co wy robicie. Ho, ho, ho.
No dobra, to sobie biegaj.
Niach, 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 niach.
Myślałem, że powiesz niach, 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 all the way.
O.
<laughs>
Ty nawet śmiejesz się w rytm tej piosenki.
Co to kuźwa było? Ja pierdolę, Rejken to coś dziwny czasami. Ale mi gra nagle, nie wiem, zaczęła logować.
<laughs>
Okej, jest okej.
Tak?
Gra mi zaczęła lagować.
<laughs> Całkiem przypadkowo, nie?
No, od jego śpiewania, ona jest już też uczulona na jego śpiewanie. A my wszyscy, kurde.
To tak jak ty często gwizdasz, kurde, i ja słyszę szum później. <laughs> Szum morza. <laughs>
Szum morza.
Bo moja szefowa ma czasami, jak jest w dobrym samopoczuciu, to sobie coś tam śpiewa. Podchodzi zawsze do niej taki Joe i mówi: zamknij mordę, zamknij mordę, nie? Ciągle do niej powtarza, zamknij mordę, shut up, shut up, bitch, shut up.
Shut up.
Bardzo miłe. A to tak jak Bartek, to jest sama kultura po prostu. Ja zaczynam śpiewać, za chwilę zamknij się! Z drugiego pokoju krzyczę, nie?
<laughs> Ale tak było, faktycznie było przed chwilą jak coś tam nuciłeś sobie, to pierwsze co usłyszałem, jak włączyłeś Skype'a, to tylko Bagera, zamknij się,
Kurde, po prostu.
<laughs> O kurde, śpiewa jak
morda daru.
Nie, Bartkowi o to chodzi, żeby nikt inny z sąsiadów nie słyszał, jaki mam talent, nie?
stare gacie. Tak, kurde. Ja się boję, że zadzwonię po policję, bo od tych, co głośnym hałasem się zajmują.
Od zwierząt. <laughs>
<laughs> Głośnym hałasem.
No, hałasem głośny, wiadomo, hałas jest głośny.
Ci, co wykrywają, tak?
<laughs> No, ci co jeżdżą po mieszkaniach i sprawdzają, czy wszyscy się dobrze zachowują. Jak się nazywa tutaj ta policja taka?
Nie wiem, porządkowi.
Koi, powiedzmy.
Są właśnie tacy kolesie, ale dresy.
Dresy, powiedzmy.
Ha. Próbuję znaleźć dziurę w całym...
W piaskownicy.
Chwila, chwila, bo to jest... Aha, tutaj gdzieś będzie.
To trzeba stanąć na rurze i kopać pod nacą.
No, już dam sobie zaraz radę. O.
Kopałem dwie dziury, mi się łopata rozwaliła.
Jak znalazłeś?
Chyba znalazłem. Coś znalazłem.
A, chyba nie. <laughs> To jest zejście, troszeczkę, to musisz jeszcze tutaj w tym miejscu.
Kurde, to jeszcze...
Tutaj, bo gdzie ja.
No, widzę, widzę.
Zatkaj tą dziurę, co zrobiłeś.
Znowu coś popsuł?
Nie, nic nie popsułem.
A, ślicznie tutaj wychodzi.
Fuck.
Z jakiego myka to mam zrobić?
A czymkolwiek teraz zatkaj, potem ci się jakoś...
To powie, kazałeś mi się zatkać. Myślałem, że mnie lubisz.
Czasami.
Czasami właśnie. Od święta.
Jak masz whisky.
Mam dobry humor.
Z wami to w ogóle jak z babami, kurde.
Musi zasłużyć na nasze ten. <laughs> Naszą przyjaźń. Chociaż ostatnio byłem zadowolony z twojej MP3.
Dobra, nie chcę...
Chociaż musiałem się domagać.
Aha. <laughs> Ale to jakie było poświęcenie, to już była pierwsza nad ranem. Ja do pracy, a Rejken jeszcze każe sobie MP3 samochwalebną wysyłać.
Wow.
No bo brakowało przy review. <laughs> Końcówki <laughs> nie nagrałeś.
Coś zgarnąłem z tego, z pieca. Block of copper.
No to wrzuć tam do tej skrzyni.
No, wrzuciłem.
Ciemno się robi. Pamiętajcie tą piosenkę, kurde, ciemno już. Zgasły wszystkie światła. Kurde, to był hit.
Coś chyba... Wrzuciłem tutaj też ten hammer coś tam head.
Czemu? Ja tam coś robiłem.
Do skrzyni go wrzuciłem, no bo co mi będzie tutaj?
Okej, spoko.
Okej, to chwila, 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 potrzebujemy...
Tak, pamiętacie tą piosenkę, czy nie?
Nie wiem.
Zgasły wszystkie światła.
W ogóle się tutaj troszeczkę przestawiłem te rury. Tylko tak troszeczkę. No ale mi brakło. I to tak od góry szło.
<laughs> Ale mi brak.
Tutaj brakło mi trzech, że dołożysz, żeby co leciało.
No bo ja nie chciałem tych światełek prze ten.
No, no. I potem zabierz te surowce z tego do góry, nie? Tutaj są jakieś diamenty, gold, emeraldy i to.
Dobra.
Tutaj będą wszystkie śmieci szły.
A gdzie jest wysypisko śmieci?
Na razie w tych skrzyniach właśnie. Gdzie ty położyłeś ten hammerhead? A, tutaj jest, okej.
Znalazłaś? No dobra.
No.
Dobra, mam nadzieję, że to będzie działało, jak to wrzucę.
<clears throat> O, sorry.
Da się to przytopić? Leci, jest.
Okej, to generalnie rura jest gotowa, tylko trzeba ten...
A.
Oś kuźwa.
A no właśnie, musisz powkładać surowce.
Ale ja nie mam surowców.
No to weź z skrzyni i powkładaj po jednym, do białej linii. Włóż tam copper, iron. Tych surowców będzie dużo, więc możliwe, że trzeba będzie jeszcze tutaj odgałęzienie małe zrobić zaraz.
No to... Jedną tą, do drugiej skrzyni może, nie? A...
Nie, wiesz co, bo ile da się w jednej linii położyć surowców? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i na pewno będzie więcej. Więc gdzie są rury jakieś tutaj nieużywane?
Czekaj, czekaj, co tu mamy? Raw silicon.
Chyba widziałem tam 17 rurek było pipesów.
Lapis.
Lazuli?
To... Diamond. Czekajcie, bo ja mam jakiś kurde pieprzony śmietnik w tym. Ktoś nam się do drzwi dobija, pająk jakiś.
Ha. Pajączek. Hello. Spierdalaj.
Jakiś znajomy?
Nie, nie znam go. Nie kojarzę właściwie.
Może jakiś subskrybent?
Nie.
Subskrybent. Może to jakiś, nie wiem, Wojtuś.
Wojtuś jest pająkiem?
<clears throat> Ten, widzieliście ten filmik, co wam podesłałem wczoraj na Gadu Gadu?
Nie, ignorowałem wszystkie twoje wiadomości.
O ten słodki... A, to taki słodki filmik o takim słodkim pająku.
<laughs> A, widziałem, widziałem.
Ale on fajny jest, on taki uśmiechnięty non-stop, nie?
A.
No faktycznie, sympatyczny był.
A.
On ma buzię, kurde. Ja myślałem, ja wciąż liczę przez cały filmik, że on tą buzią będzie ruszał i ja na przykład.
<laughs> Nie, że się uśmiechnie czy coś takiego.
No albo coś pokaże zęby na przykład,
<laughs>
No.
albo coś. A byłoby dobre.
Kurde.
Ale nie, kurde, przez cały filmik nic nie zrobi takiego.
No ale ten... Jeszcze widziałem podobny film jak, nie wiem, czy on, czy inny pająk tak po prostu podnosi te dwie łapki do góry i tańczy po prostu przy jakiejś muzyce.
Tak?
No, <laughs> znaczy, gdy wiesz, podkład dali po prostu, to wyglądało, jakby
Masakra.
Bager,
tańczył.
Aha.
Bager.
A, pająk!
Zamknij się. Bager, czy mogę dać gold ingot, żeby złoto przekierowywało?
Kurwa mać, ile tu tego jest?
Nie, nie, wiesz co, sztabki nie możesz dawać, musisz dać ore.
Sztabki nie musi być.
Ore jest gdzieś nieprzytopiony jeszcze.
A węgiel gdzie dawać?
Węgiel możesz dać, taki zwykły.
Tylko gdzie?
No też do tej białej linii jak co.
Dobra.
Weź jeden kawałek kola węgla i włóż do białej linii.
No właśnie wziąłem. Wziąłem. Dobra, to idę tam.
Ja pierdolę, ile jaskiniowców zmienił.
Nie do białej, do zielonej.
Nie, do zielonej to pójdą tutaj na dół. A ja chcę, żeby to szło do góry.
No tak. Aha, tak. No, biała faktycznie. Czekaj, bo ja nie mam białej linii tutaj, szara jest.
No, jest czarna, biała, czerwona, niebieska, zielona, żółta. Biała jest drugą do góry. No, węgiel widzę włożyłeś. Puszczam na przykład iron ore, emeraldy też. Czy da się zrobić tutaj w tym paku iron pipe, czy nie? Zaraz sprawdzimy.
Chyba tak.
Mam coś takiego jak sulfur, nie mam pojęcia, co to jest.
Siarka.
Co jest?
Siarka.
To potrzebne to, czy nie?
Nah, nie wiem. Chyba za bardzo nie, ale teraz fuj trochę, więc. Stone, iron,
Rejken, coś ty mi poprzysyłał tutaj.
Co gdzie?
Jakiegoś gifa mi wysłałeś.
To? A.
Jak ci dwaj się napieprzają.
Fajna bitwa, nie?
Kiedy się kończy?
Nigdy.
<laughs>
Kurde, nie chcę panowie mówić, ale trzech gości mamy teraz w chałupie.
Kto ich puścił?
Staram się nie wpuścić, ale są nachalni po prostu, jak Jehowi.
Ale gdzie oni są?
No idą <laughs> do bazy, kurde. Tu Boogie na dół zejść.
A, idę.
Masakra, co za bydło.
Posuń się.
Ha. Aha, aha, aha.
Widzisz, przyszedłem. O, tu jest jeszcze dwóch.
Ja muszę oszczędzać życie, bo jestem ciągle na dworze, jestem narażony na ciągłe ataki.
Ja tutaj szybko, ostro czopuję na części pierwsze. Och, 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 o kurde.
Dobra, to ty się zajmij nim. A ja będę kontynuował, co robiłem prędzej.
A co robiłeś?
Czyli nic, opierdalałem się.
Czyli <laughs> nic nie robiłeś.
O, co się zrobiło?
Czekajcie, coś zjem.
Nie zabiłeś go? Czy zabiłeś?
Jak to nie? Zrobiłem wszystko.
A, to zeskoczył z góry.
Szajzy, no. Ja pierdolę, bez sensu. Da się co przytopić?
Co bez sensu.
A, przez przypadek coś stworzyłem, co zmarnowało nam kawałek złota.
Ty pizdo jedna.
O, kurde, Bartka, ja chciałem sobie zrobić ten, jakiś fajny łańcuszek złota.
No, wiem. Co, jesteś cygan?
Nie, <laughs>
No, to zawsze. Serio.
Gypsy.
Gypsy King, kurde, się odezwał. Dobrze, pijemy to tak. 3 wystarczą, chyba tak.
Ja przenoszę graty na górę.
Ile?
Chciałbyś wybuchnąć. Chciałbyś wybuchnąć. <laughs>
Przenosimy graty.
Masz jakiś ores? Nie masz, nie. A tu jest coś. Tin ore, osmium, tin.
To
A mamy dwa rodzaje tin ore. Ciekawe, czy one będą działały razem ze sobą.
Chyba nie.
pewnie nie. To nigdy tak dobrze nie jest.
Tak.
Ha, i tutaj blok złoty się wyrobi nawet. Nice. Gdzie on jest?
A tara, tara, ta. Tara, ta, ta. O, to chyba dzisiaj jest 50 lat od pierwszego odcinka, pierwszej emisji Czterech Pancernych.
Tak?
Serio? Już tyle lat? Wow.
No, patrzcie, jacy młodzi jesteśmy.
Ten Hitler się poddał 6 maja, z tego co pamiętam, tak?
Okej.
Dobrze mówię?
Nie wiem, nie znam się.
No nie wiem.
A tak, widziałem demota takiego, że 6 maja, nie wiem, czy Niemcy, czy Hitler się poddał ogólnie, a dzień prędzej się urodził Chuck Norris.
<laughs>
Wow. Serio? Wow. Chuck Norris jest nieśmiertelny.
No dobra.
<laughs> I ten coś takiego właśnie, że Hitler się poddał, bo Chuck Norris się urodził, nie?
<laughs>
Coś takiego było.
Dobra,
Bał się, że dostanie z powrotu, co?
<laughs> Najwyraźniej.
I go wyszczeli w kosmos.
to teraz do zielonego jeszcze śmieci trzeba wrzucić.
Obsidian. Alumite. Jak to się robi?
Okej, dirt.
Kurde, czemu te schody się kładą? Kurde, ja to ciągle się biję, zamiast robić jakąś robotę, to ja ciągle się biję jak jakiś gladiator.
Stone. <laughs> Cobblestone. Sand. No jest tu sand.
Ja pierdolę, jakie bydło.
Woolstone. Gravel. Chyba wszystko. O, tu coś jest. Jakiś or znalazłem. Macie jakieś ory nieprzetopione?
Ech, nie.
Ja nie znam.
To trochę beznadziejnie.
Ty, ale Boguś, nie wkładaj do tego białego tutaj, pamiętaj, nie powkładaj jakiś tam copper, iron.
No właśnie teraz pozbierałem.
Super. Znowu się ktoś dobija tych pierdolonych drzwi.
Chwilę, bo to do góry ma iść.
Dobra, wrzucimy tutaj tin. Tutaj coś w środku jest? Nie ma. Dobra, jak się robi?
Aha, dobra, chwilę. No bo ja się trochę zaklapućkałem, czyli teraz do zielonego ma iść. Dobrze, dobrze.